Cud. Las.
Zaskakujący.
Zaręczyny.
Wyzwania.
Umocnił moje przekonania i wartości.
Wyzwanie.
Rozwojowy.
Konsekwencje.
Domknięcie.
Niespodzianka.
Wyzwanie.
Zapuszczanie korzeni.
Pokora. Wiara.
Legalnie.
Walka.
Reorientacja.
Marzenia. Bliskości.
Ślub.
Radość. Zmieni wszystko.
Nadzieja.
Wyzwanie.
Pewnie jeszcze więcej konsekwencji i może odrobina metaforycznej śmierci, jak, jak zasłużymy.
Działanie.
Odnowa.
Nadzieja.
Łączenie.
Zapał.
Nadzieja.
Zwycięstwo.
Adaptacja.